Do kamery proszę.
Witamy Państwa ponownie.
Witajcie, kochani.
Dzień dobry. Znowu mamy Sylwię i Michała.
Michała.
Tym razem będziemy rozmawiać o prozdrowotnych
O elektromagnetyzmie. Nie chcemy za dużo mówić o zagrożeniach. Każdy sobie z nas zdaje sprawę z tego, jak w ostatnim czasie zostały podwyższone normy elektromagnetyzmu i 5G.
5G i Wi-Fi w domach i tak dalej.
Tu nie wiem, czy warto wspominać o tym, między innymi jaki jest cel. Chodzi o mind control, o wpływanie na nasze funkcje mózgu, o to, że generalnie nas, tak, osłabianie organizmu, tak, o grillowanie, po prostu grillowanie nas.
I osłabianie organizmu. No.
A to, co mamy wszyscy na koszulkach, to jest wasze logo
To jest logo naszej marki Aqua Omnis, woda wszystkim.
firmy. O, tak jest. Proszę mówić.
Tak. A my tutaj dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać czapki i chusty ochronne z zastosowaniem materiału ADR TEX, technologii Stanisława Wosińskiego, w którym to odpowiednie włókna ceramiczne w połączeniu z nanocząsteczką wody odbijają cudownie, całkowicie cały elektromagnetyzm. Jest też sporo sposobów na to, żeby osłabić lub odbijać ten elektromagnetyzm. Między innymi miedź ma takie właściwości, szungit, bo to wspominaliśmy w ostatniej audycji, że też ma bardzo, bardzo duże takie fajne działanie i na wodę, i na organizm, i też odbija ten elektromagnetyzm.
Ale trzeba to dźwigać po kieszeniach.
Tak, tutaj w tym materiale, tak,
W tym, tak, w tej podszewce białej.
tak, ja może w materiale
Wyjaśnij, co tam w tym jest, jak to odbija ten smog cały elektromagnetyczny.
i no właśnie mówię o technologii, o ADR TEX. Jest to najnowszej generacji tkanina ekranująca pole elektromagnetyczne w częstotliwościach typu Wi-Fi, niskich częstotliwości, częstotliwości prądu z instalacji elektrycznych. Ekranuje, jest do ekranowania pól elektrycznych.
No, zapewnia skuteczną ochronę. Jest wyjątkowa pod tym względem, dlatego że nie potrzebuje uziemienia. W przypadku innych tutaj proponowanych, czy dostępnych na rynku
Mhm.
No.
jakichś rozwiązań, istnieje taka konieczność, żeby uziemiać to, ponieważ co po niektóre materiały absorbują, zbierają w sobie ten elektromagnetyzm i później tracą swoje właściwości. Tutaj mówiąc znowu o cudownej substancji, o wodzie, w przypadku tej technologii, gdzie mamy zastosowane nanocząsteczki wody, nie ma takiej konieczności. Zresztą ciężko by było materiał podłączyć gdzieś tam do jakiegoś drucika prądu, żeby go uziemić, tak?
Mhm.
My tutaj przygotowaliśmy,
A to jest opaska czy czapka? Bo to jest to samo, tak?
no pokażę, jak to wygląda.
Mhm.
Tak, jest to fajne rozwiązanie, ponieważ
Bo tu tego logo nie widać, ale...
To masz, to ja szybciej założę.
to w zależności od tego, jak ktoś sobie chce ją nosić, można zrobić z tego opaskę, a spróbuj, Robert, bo można zrobić również z tego bandankę.
A, czyli mogę sobie założyć...
No i ja tak to noszę, nie?
Tak, pokaż, ja ci pomogę.
A, na całą...
O.
No ładnie ci, zobacz.
No to se wstawisz.
I mnie chroni teraz, tak?
<laughs> Ale tak, chroni cię, ale zobaczcie też, że jaki mamy znaczek, też jest ochronny. Alfa, omega, nieskończoność.
No tak.
Tak? Można sobie, tu jest z tyłu taka gumeczka, jest bardzo wygodna.
Mhm.
Można sobie to układać, jak komuś tam pasuje. No. Pokaż, czy ci ładnie ułożyliśmy.
Mhm. Okej, bo to cienki materiał, tak?
Okej.
I on, mimo wszystko, że jest taki
Tak, on jest bardzo
Odbijający.
cienki, jedna warstwa wystarczy, on
przyjemny.
Tak.
chroni, tak?
Chroni całkowicie.
I znalazł dodatkową funkcję teraz na Harmonii Kosmosu, bo co chwilę sobie w lodowatej wodzie pod kranem moczyłem na głowę i miałem zimniutko, nie?
Mhm.
Jest naprawdę tak.
No tak.
Tutaj te czapeczki z daszkiem są też
Czyli dwóch nie trzeba nosić, jedna na drugiej, jedna wystarczy.
Nie. <laughs> Nie.
absolutnie nie. Warto byłoby ekranować miejsca, w których śpimy całkowicie i ogólnie chodzić, ochraniać całe ciało, ale ponieważ no nie jest to tani interes, to
Mhm. A czy to tak samo pomaga, jak, bo mam kolegę takiego, który sobie folią aluminiową owija głowę, robi sobie taką czopkę z folii aluminiowej i siada przed komputerem przed tym też.
tak, aluminium też odbija elektromagnetyzm, ale aluminium nie odbija wszystkiego.
No tak.
Mhm.
Tutaj jest, tak jak mówiłam, że są odbijane, ekranowane niskie częstotliwości, ale też odbija nam te częstotliwości na przykład z prądów w instalacjach elektrycznych. Prądy elektryczne w ciele człowieka należą do normalnych funkcji życiowych. Sygnały nerwowe pomagają polegają na przesyłaniu impulsów elektrycznych.
A co to dokładnie jest, możesz zdradzić, bo to materiał taki cienki i jakby przeszywany czymś, tak?
To jest patent, to jest technologia, ja nie mam, no, to jest patent doktora Stanisława Wosińskiego.
Aha.
My pod filmikiem umieścimy wszystkie badania, certyfikaty, pomiary, gdzie będzie można się zgłębić bardziej, jak to działa.
I to według jego patentu jest tutaj szyte, tak?
Tak.
I tak robione ten materiał.
Człowiek w tej chwili robi naprawdę, po pierwsze, kawał dobrej roboty, po drugie robi furorę na całym świecie. Ja w ostatniej rozmowie telefonicznej z nim tak jest bardzo zajęty i są na przykład informacje, że za chwilę ma samolot do Indii, a później za 2 dni jest już w Chinach. Jest naprawdę w tej chwili no na tym Wosiński, tak.
Profesor Wosiński. Wosiński.
Profesor,
A doktor Wosiński, okej.
doktor Stanisław Wosiński.
To co jeszcze o tych czapkach możesz ty
Można
Co
powiedzieć?
dopowiedzieć.
o czapkach?
I tych ochronnych, tak. Warto w tym spać?
Przede wszystkim spać, dlatego że to właśnie podczas nocy nasz organizm się regeneruje.
Tak.
Jeśli, biorąc pod uwagę to, że my jesteśmy istotą wodno-elektryczną. Jeśli występuje zakłócenie tych pól elektrycznych, my wchodzimy w rezonans z tym, organizm się całkowicie nie regeneruje, nie, no wiadomo, czym to skutkuje, jeśli nie regenerujemy organizmu. Dlaczego w nocy? Dlatego, że to ma związek z promieniowaniem UV, tak? I z wydzielaniem melatoniny między innymi. Jeśli,
I to skutecznie chroni przed 5G, tak? Które się teraz tak roz...
No w tym momencie już jest tak jest już ten patent tak zrobiony, że już do ile chcesz G.
że będzie chronił nawet, że nawet jeśli doładują nam 30G, to też ochrania.
Mhm.
To jest właśnie fenomen wody, o którym
No ale przecież tu wody nie ma.
Jest?
to są cząsteczki, tak, w włóknach ceramicznych są,
Tutaj, w tym.
Tak.
tak, są nanocząsteczki wody w mikro kanalikach.
Aha.
To tak jakbyś sobie wyobraził mikroskopijne meridiany, te, tak, połączenia energetyczne w ciele człowieka.
I one są w tym materiale, tak?
Tak, tak. Ja może nie wiem, czy tutaj będzie widać, bo nawet nie
A możemy pokazać tak z tyłu, a ty proszę wyjaśniaj.
pokażemy pod filmikiem wykresy tak z badań.
A bo to taka kratka.
No.
Coś.
No tego nie zobaczysz, to są tak mikroskopijne, no.
No tak, tak, rozumiem, ale tak na pierwszy rzut oka taka kratka. Mhm.
Ale tak, pod filmikiem umieścimy wszystkie badania, certyfikaty, pomiary z tej technologii i informacje na temat tego materiału. Też umieścimy filmik taki prezentacyjny, slajd, który otrzymaliśmy od pana Stanisława. Także zachęcam do zgłębienia tego tematu. Kochani, no, to jest tak, to co mamy najsilniejsze i najmocniejsze, co jest w nas, to jest nasze serduszko, tak?
I.
To jest nasz święty Graal. I o tyle, o ile na wszystkich innych poziomach zdołało, nie chciałabym używać słowa im, bo nie powinniśmy się tym posługiwać, biorąc pod uwagę, że wszyscy jesteśmy jednością, tak?
Mhm.
Jesteśmy jednym wielkim praoceanem w jedności, a jednocześnie każdy z nas jest odrębną kropelką w takim praoceanie, więc nie używajmy tego im. W każdym bądź razie no, są istoty, które w jakiś sposób chcąc czerpać z nas energię, wpływają na wielu, na wielu poziomach. Między innymi tutaj tym takim zagrożeniem jest ten elektromagnetyzm, przed którym się musimy chronić. Na nasze serce nie mają wpływu, ale mogą nas programować.
Mhm.
Znowu nawiążę do mind control, no i do tego, że grzebią nam w głowie, grillują, osłabiają nasz potencjał. Więc zacznijmy od ochraniania głowy. Te chusteczki naprawdę na noc zdają świetny egzamin. No,
A ta na dzień.
Próbowałeś spać w takiej czapce aluminiowej?
no właśnie.
To już się głowa się
No,
No
gotuje, to raz,
grzeje się,
nie jest, nie
a
tak, tak.
też.
Nie, nie jest.
Możesz, wiesz,
szeleści tak, że nie idzie wytrzymać.
Mhm.
można przywyknąć do tego, że pracując gdzieś przy komputerze, czy nawet jeśli nie masz oporu przed tym, żeby wyjść sobie w takiej, wiesz,
To prawda.
No tak.
smerfetce, czy tam Mikołajce z aluminium, no to można sobie latać po mieście, no ale nie.
No tak. Ale tu jest akurat <clears throat> taka chusta, tak jak dziewczyny noszą, czy zwykła czapka,
Tak to wygląda. Tutaj te czapeczki też są
Funkcjonalne, tak. Mhm.
że nie nic nie wiesz, no nie widać, że jesteś foliarzem, tak?
właśnie wypełnione tym materiałem. Mhm.
No tak. <laughs>
My w tej chwili tak, przygotowaliśmy czapki, ale w najbliższej przyszłości również planujemy szyć ubrania z tego,
Tak.
Aha.
przynajmniej tutaj, żeby ochraniać tą górną część, gdzie mamy wszystkie organy i z kapturem, tak?
I co, o logo jeszcze coś powiecie waszym?
No jest pan.
Bo tak siedzimy.
No, no,
Alfa, omega, nieskończoność.
to już mówi wszystko za siebie.
No. I przepiękne kolory energetyzujące. Taka, wiesz, logo mandala, o, <laughs>
A,
Z przekazem, z
czy jak to tam?
logo.
intencją.
Tak.
To by chyba było tyle.
Żeby
Jeszcze coś? Powtórzycie kontakt do was? On tu będzie podany poniżej, ale możecie powtórzyć.
Aqua Omnis
44@protonmail.com.
i numery telefonów mój do mnie 603 520 400 i do Michała.
O Jezu.
Aha, nie.
607 600, nie Boże, co ja mówię, do ojca numer telefonu.
Do ojca może nie, do ciebie, <laughs> tak.
<laughs>
Umieścimy pod filmikiem, bo to Michał nie zapamiętał
Nie, bo,
A, okej.
swojego.
nie, no mam swój.
I zachęcam do zobaczenia tej prezentacji z specyfikacji pomiarów, certyfikatów, którą umieścimy pod filmikiem.
170.
A dawno to ten doktor opatentował?
Takie
To ten...
nie powiem Ci, w którym roku.
Aha.
Nie jest to jego jedyny produkt, ten materiał ADR TEX. On też produkuje farby do ekranowania, impregnaty.
A, farby, czyli można sobie, nie trzeba wykładać ścian aluminium, czy
Tak, można sobie wyekranować. Tak. Nie trzeba wykładać.
Nie.
tam folią aluminiową, wystarczy pomalować.
Mhm. To w zasadzie to by było na tyle. Takie czapeczki oczywiście u nas można zamawiać. To też kontakt już będzie umieszczony pod filmem. I w razie jakichś pytań, no jesteśmy do Waszej dyspozycji.
Do dyspozycji telefon.
No tak, tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Facebook, Instagram, tak.
Tak.
No.
Okej.
Do zobaczenia w
Dziękuję.
Dzięki.
kolejnej audycji.
Do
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 usłyszenia.
zobaczenia.
usłyszenia.
Do miłego.